Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku w Robocopie, ja jestem Wodzu i ostatnio po prostu wykonywaliśmy sobie zadania na komisariacie, porozmawialiśmy z panią psycholog, zostaliśmy... jak to tam kurde nazwano? Odebrano nam obecne sprawy i musimy no niestety udać się do sali, żeby grzebać w papierach, a poza tym jeszcze nowo zatrudniony chłopak będzie nas pilnował.
I was told you'd come to help me. This is exciting. I don't get many visitors here.
Nie ma co się dziwić.
What seems to be the problem?
Uh, Mister Becker wants you to do some maintenance work, so, you know, please scan the servers, see if they're operating properly. I'm sure they are, but he insisted I found a job here for you. Yeah, I wish I had something more exciting for you to do, since for me, this is where all the action happens.
Explain.
With this wealth of information at your fingertips, this records room should be a real hotbed of activity. Others don't seem to know how fun it is to dig through all this stuff. You can play a real-life detective here.
Officer Cecil, you are a detective.
Yeah, but mostly just a paper pusher.
So, if one wanted to find out the whereabouts of a particular criminal, what would one do?
<laughs> That's easy. Just check the computer in the back. Type in who you're looking for and see if there are any matches. Uh, j- just remember to scan the servers at some point. Mister Becker will blow his top if I don't make sure you checked him.
Spoko, sprawdzimy te serwery.
Good as new.
Raczej nie będzie żadnych usterek. Tutaj mamy kolejne do sprawdzenia.
Working perfectly.
Ciekawe, co by się stało, gdybyśmy nie sprawdzili tych serwerów. Pewno coś by poszło nie tak.
Perfect working condition.
Byłoby śmieszne, gdyby jeden nie działał poprawnie.
I am detecting a malfunction.
Właśnie.
Huh? That doesn't seem right.
This server is compromised.
Oh, good thing you noticed it. It could lead to the loss of important data. I'll make sure Mister Becker knows what a tremendous job you did here.
No i co, co tutaj mamy teraz zrobić przy tym?
I'm telling you, this is incredible. Just type in your search.
Imię i nazwisko. Co ja mam tutaj zrobić? Yy... Próbka głosu. Aha, nic innego nie mogę... A, mogę wybrać. Baza danych, przynależność. Nie to wybrałem. Czekajcie, ja tu muszę ogarnąć, jak na tym starym sprzęcie to się robi. Po tym mamy wybierz. A, usługa niedostępna. Aha, czyli to mogę tylko wybrać. Aktywa sprawy.
He's never been charged? Well, that's hard to believe. There's a, a neat feature you can try. See who attempted to access his file before you did. Maybe that'll help us.
Officer Briggs.
Tak, sprawy dwadzieścia dziewięć, funkcjonariusz Briggs.
Briggs? That must be the last lead that he checked before going missing. So his case led him to the Street Vultures territory? Maybe those two cases are connected after all. I'll have to report this to Sergeant Reed.
And I am on my way.
There's nothing I can say to stop you, is there?
No.
Well, then instead I'll say, go kick ass for Lewis.
To się załatwi. I oby sierżant o niczym się nie dowiedział. Więc cicho.
We need to be on guard. O C P is trying to smuggle more of their staff into our ranks.
You're right. Can't trust them. God knows what sort.
No to wsiadamy w radiowóz i chyba jedziemy w nową lokalizację, którą na nowo trzeba będzie przeszukać, na nowo wystawić parę mandatów, upomnień.
Ah, RoboCop. I was looking everywhere for you.
Oj, pilnować tego smarkacza.
I wanted to say that this is an incredible honor for me. But, you know, I get the feeling you don't see eye to eye with Mister Becker. Yet, despite the position I'm in, I'll do my best to assist you in any way I can. So, what are you doing here?
I am going to Highland Park.
Isn't that Street Vulture's turf?
That is where the lead took Briggs. It could be connected to Wendell.
Oh, man. That's exactly what Mister Becker told me you shouldn't do. It, it's my duty to stop you. Is it even safe for you to go?
Jak kurde zatrzymasz Robocopa takim, będąc takim relakiem.
I mean, think of yourself. You keep malfunctioning, right? What if something happens again?
Hey, Murphy, I found this on the back seat of your cruiser. It's for you.
I can't let you go. Uh, is there some sort of a command for that? Uh, RoboCop, off. Uh, RoboCop, stay. Hey, all cops have to follow rules, especially you. You're a cop and a machine, so you can't go. Your systems won't allow it. Right?
Tak to nie działa.
Wrong.
Uh, uh, RoboCop? RoboCop?
Pytanie, czy on tu wsiądzie z nami, czy nie.
Don't do this to me. Not on my first day.
Z jednej strony mógł wsiadać i teoretycznie wyjaśnić, że pilnuje Robocopa, ale... No ale cóż.
I know you're listening. There is still time to stop and turn back. The street vultures are territorial and vicious. You wouldn't want to be caught on their turf, especially by their leader, Spike. You know, I'm, I'm reading that he's known to be exceptionally savage. Apparently none of his enemies got out of Highland Park alive.
Mmm, krzyż żelazny.
I will be the first.
Well, Robocop nie jest żywy, więc jak ma wyjść z tego miejsca żywy, skoro jest to po prostu maszyna?
I'm trying to get
Ciekawe, czy to są byli Niemcy. W praktyce chyba nie mogliby być. W którym latach dzieje się akcja Robocopa? Chyba to osiemdziesiąte. No, więc nie dałoby rady. Byliby emerytami. Jak ten teren wygląda? Oj, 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 ile tych skrzynek, ale to skrzynki od C P. Ja myślałem, że to mi zaznaczy cenniejsze rzeczy.
Finding a missing police officer there will be like looking for a needle in a haystack. I'm looking at the map of this place and it's huge. There's no way you can investigate without being noticed. Street Vultures are the biggest gang in Detroit.
I have a large supply of bullets.
O, i mamy skrzyneczkę z chipami. jedenaście procent, nie. Trzeba będzie poszukać te lepsze. To dość było podejrzane. Ja tu sobie tak na szybko posprawdzam. Zaraz, jakie tu mamy zadanie poboczne? Policyjna robota. Dowody zbrodni. No to czyli klasycznie przeszukać wszystko, co się da. Teraz muszę wydawać punkty umiejętności tylko w te sejfy. W, raczej w tę inżynierię. Jak to tam było? Mm, inżynieria, otwieranie sejfów, dokładnie. Aż sześć. Niedługo będę miał jeden, więc i tak trochę brakuje. Na razie sobie nie będę tego dawał. Jak będzie potrzeba, to jakoś dodam. Propos, skradziony przedmiot. Coś tu jeszcze. Gdzie tu jest przejście? Przejście jest w tym miejscu. Bardziej ten teren wygląda mi taki apokaliptyczny, jakby się kurczę grało. Teoretycznie hybryda Fallouta z Dying Lightem, jeśli chodzi o klimat, no bo idziemy Robocopem, to tak jakbyśmy szli, szli w Power Armorze, a teren wygląda, jakby był właśnie po apokalipsie. Podzielę się zastrzeżeniami. Podobno komuś nie spodobało się, że kazałem zniszczyć niukę ukradziony tym obskurnym palnikom. Uliczne sępy nie biorą narkotyków i nimi nie handlują. Mamy swoje zasady i jeśli mamy zamiar zbudować nasze imperium, to musimy się ich trzymać. Ktoś ma z tym problem? Z chęcią o tym posłucham. Z rozkoszą utnę język komukolwiek, kto kwestionuje moje rozkazy. Spike. I poziom umiejętności wbity, a tam jest kolejna skrzynka. No to sprawdźmy. Jest tutaj, przynajmniej do nich szybciej się dostanę, do tych chipów.
jedenaście procent. Prawdopodobnie będę musiał te chipy zacząć łączyć. Najbardziej to bym sobie chciał zrobić więcej tych z wysokim oprocentowaniem.
Abandoned squad car sighted. It could belong to Officer Briggs.
I, I can't report it based on your assumption. I'm already in enough trouble.
Zobaczmy. Trzeba przeskanować ten teren. Krew. Ojoj. To już będziemy wiedzieć, do kogo to należy.
There is blood on the seat.
I mean, it's possible it belongs to someone else.
O, plus. Ofiara nieznana. A to co to jest za element auta?
O C P tracking device torn out.
<sighs> That's why no one knew where to look.
Coś tu jeszcze się znaj... O, dziury po kulach.
Bullet holes in the bodywork.
<laughs> Every cop car in the precinct has bullet holes.
dwanaście siedem. Czyli rozumiem, że to jest wszystko już z tego auta.
I am going to follow the blood trail leading from the car.
I, I know you really want to find Briggs, but the trail might as well belong to any of those bikers. I'm urging you to discontinue this search.
Negative.
Irytującym jesteś dzieciakiem, naprawdę. Ja przy okazji sprawdzę, bo tutaj na prawo powinna być kolejna skrzynka. Dokumenty. piętnaście procent, okej, to już korzystniejszy chip. Podrobione dowody. A, okej, ślady krwi prowadzą tam akurat. Spodziewałem się, że w tym terenie znajdę trochę więcej tych skradzionych elementów, ale to myślę, że trochę później sobie jakoś to poszukam i ten hałas irytuje. Śmigacz. Wysoka mobilność atakuje z różnych stron. Dawaj mi tryb automatyczny, po to go mam. Czy ja mu przywaliłem? Kolejne dowody i jeszcze jeden motocyklista. Niestety trochę zadali mi tych obrażeń.
Na razie się ucisz, typie, bo ta muzyka mnie irytuje. To jest po prostu taki nieprzyjemny dźwięk. O kurde! Rzucić motocyklem. Bolesne dla każdego, kto jeździ motocyklami. I teraz tak, ja muszę... Hmm. Tu są ślady krwi, okej. No to wejdźmy do ich kryjówki i zobaczmy, ilu ich tu jest.
Look out! It's RoboCop!
Kurde, dlaczego... Dlaczego mi to się przestawia? Ja chcę w pełni automatyczną broń.
Get cover!
Chociaż... Trochę czuć, że przydałoby się zwiększyć obrażenia. Kurde, za nisko wycelowałem. Może fakt... Uuu, strzelba, wypróbujemy? Taką strzelbę? O, akurat potrzebuję apteczek. Kolejne dowody. Dobra, jestem w pełni uleczony. Tak jeszcze tutaj tylko zerknę, czy... Tutaj może coś będzie. Nie bardzo. O, mamy skrzynkę. dwanaście procent. A to co to za spluwa? U. To może zamiast tej strzelby tą broń wypróbujemy. Tu można przez ścianę, niech zgadnę, to pewno było na skróty. A nie. Tu mamy przeciwników. Całkiem spore obrażenia ten pistolet maszynowy zadaje. Oj, oj, oj. Tylko ma bardzo długie przeładowanie. Dobra, ostatni magazynek. Kurczę. Gincie! W imieniu prawa. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Dokumenty. Jeszcze jeden przeżył. Dobra, trzeba tu wrócić do Uzi. Ale na razie pochodzimy sobie z tą bronią. Ja sobie tego użyję. I... No nieważne, mamy kolejny ten karabinek. Jedynie sprawdzę, czy tu jakichś dowodów nie ma. O, właśnie, skradzione przedmioty.
Najbardziej chciałbym znaleźć jakiś safe, tylko kurczę taki, gdzie mogę go otworzyć, a nie. Tutaj nic nie ma i to mi się nie podoba. O, tu kolejny skradziony przedmiot, którego nie zauważyłem chyba. Ja nie wiem, skąd przyszedłem. Tutaj jest strzelba, więc tutaj raczej byłem. Tutaj nie ma przejścia. Dobra, na razie chodźmy sobie tędy. Tu patrzyłem. A, tu jest taka kolejna ściana. O, bo tutaj miał taki karabin maszynowy M sześćdziesiąt. To szybko ich zdjąłem. Dobra, to sobie weźmiemy M sześćdziesiąt. Jak można z grubej rury, to z grubej rury.
Won't shoot! Look, I've got no weapons.
No na ciebie w zasadzie wystarczy pistolet, nie muszę karabinu maszynowego.
I am looking for a police officer.
Hey, I don't know anything. I'm just an accountant.
He was brought here.
There is always so much happening around here. I tend to focus on my work. I wouldn't remember.
Would you like me to refresh your memory?
No! Police officer, I get you. You're right. Not long ago they brought him here. He was already in real bad shape. I kind of felt for the guy.
Where is he?
Once he got back on his feet, they took him away. But I don't know where. I'm telling the truth. I only deal with numbers. If you need any more info on your friend, try the warehouse office. It's on the west side of the mill.
Zachodnia strona stalowni, jasne. A ty, mój drogi, posiedzisz tutaj sobie.
Do not move until I return.
No problem. If anyone finds me cuffed up here, I will look as tough as the others.
No, nie ma tutaj. Myślałem, że będzie jakieś kolejne dowody przestępstwa, jakaś karteczka, jakiś safe, ale nic nie ma.
Are you ready to come back to the precinct?
Negative. A wounded officer, perhaps Briggs, was moved to another location. I have a thug's testimony, proceeding to the enemy command center.
How can you be sure that he's not leading you into a lion's den?
I am hoping for it.
You're hopeless.
Wait. <laughs> No nie, mogłem to jednorazowo, ale takim młotkiem, jakbym wiedział, że wcześniej można rzucić. Chociaż lepiej byłoby przywalić komuś.
Pytanie tylko, ilu teraz przez tych sępów zobaczymy na zewnątrz. Spotkamy.
That whole area is out of police jurisdiction, and according to the new policy, if we wanted to legally be there, we need to go through an O C P executive. And I'm sure you know what Baron is.
Kurde!
I believe I do.
Bierz ten motocykl.
I'm starting to understand why you're a handful.
Kurde, mocno mnie uszkodzili. Dobra. Zaczynam mieć problem z punktami życia i... No, robi się nieciekawie. Naprawdę nieciekawie. Tu są kolejni. Trzeba ich jak najszybciej zlikwidować. Kurde, tam jest ich trochę. Muszę sobie oszczędzać to H P, bo... Mam jednak jeszcze tylko jedną, nie wiem, substancję do naprawy siebie. Zapominam ciągle, jak to się nazywa. Dobra, ulepszenie tej broni na tryb automatyczny oddaje, ale przydałoby się jej zwiększyć mocno obrażenia. Tak jeszcze mocno, mocno, mocno. Mamy kolejne chipy. Zastanawiam się, czy by tych chipów sobie jakoś nie ulepszyć, nie połączyć ich. Już nie wiem, czy tę dziewiętnastkę da się jakoś tutaj, bo musiałbym ją odłączyć i zdecydowanie wzmocnić. W praktyce nieważne, jak ją ulepszę. Dobra, mm, zaryzykuję. Dam sobie tę dziewiętnastkę tutaj. Dorzucę nowo znalezione jedenastki. Czternastka! Ja straciłem dziewiętnastkę przez to! Trzynastka, no ja nie mogę! Ale zwaliłem! Piętnaście. Łączę sobie kolejne dwunastki. Czyli już dziewiętnastki chyba nie odzyskam. To jestem naprawdę idiotą. Piętnaście. Kolejne dwunastki, trzynastka. O, a co będzie, jak połączę dwie piętna-, trzy piętnastki ze sobą? Wyszła piętnastka. Wiecie co? Wczytam grę, bo ja skopałem. Dobra, jestem akurat w miejscu wyjścia i tym razem nie mam tej dziewiętnastki skopanej. Dobrze wiedzieć. Więc jeszcze z tymi chipami jakoś tu sobie pokombinuję. Na razie poprzerabiam sobie te jedenastki.
Wyszła trzynastka taka ogólna. Damy sobie kolejne jedenastki. Wyszła czternastka. Szkoda, że nie mogę bardziej wybrać jakiejś konkretnej może opcji. Może tą dwunastkę sobie wezmę. Powstała ogólna dwunastka. Więc nawet jakbym chciał tutaj wstawić coś, to nie mam, bo no... Najlepsza jaką mam to piętnastka, która tu nie pasuje. Chyba żeby ją tutaj wstawić, ale to jest do rozrzutu broni. Rozrzut mnie nie interesuje. Najbardziej chciałbym do obrażeń, ale to już mam. Może do przebijania pancerza sobie wstawię i to tutaj i tak nic nie zmieni. Tu jest czternaście, więc to nic nie zmieni, nic nie zmieni. Dobra, więc na razie to sobie zostawię na tym poziomie. No właśnie. O, i teraz poszło elegancko. Tym razem jak byłem na nich przygotowanych, poszło elegancko. Robienie tych chipów tutaj jest takie trochę nie na najlepszym poziomie. Za duża losowość. Gdyby chociaż można było wybierać ustawienie tych chipów, mogłoby to oddać. A, jeszcze ty. Dobra, wszyscy zostali załatwieni. Chyba wszyscy. Więc sobie od razu wezmę tutaj te chipy. Czy to są od razu przypisane te same? Chyba tak. Nie pamiętam, czy to akurat poprzednio dostałem stąd czternaście. Oho. Oj, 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 granatnikowy. To jest jebitny granatnik. Dobra, Robocopie. Dobra, przynajmniej nic mi się nie stało. No, przy okazji apteczka, podoba mi się. Tylko też... Tutaj mamy wejście, okej. I tak muszę tędy pójść, bo niedaleko jest skrzynka. Mamy... A, chociaż... Nie, to raczej z drugiej strony tę drabinę dam radę spuścić. Nie dam rady jej dosięgnąć i jakoś ściągnąć na dół.
W razie czego jest skrzynka elektryczna, żeby się uleczyć. No i gdzie są te sępy? Ta cisza mi się nie podoba. Mam akurat jeszcze jeden zestaw drabiny. A, tutaj jest. To może tędy dam radę przejść do tamtej skrzynki. Kolejne dokumenty. Mamy ten granatnik. No, nie będę potrzebował granatnika. Jest i inna skrzynka. czternaście procent. Ile w zasadzie mam punktów? siedemset. Na następne poziomy trochę jeszcze brakuje. Przynajmniej dobrze wiedzieć, że Robocopem mogę spokojnie stąd zeskakiwać i nic mi się nie stanie. Okej, tu będę musiał w takim razie jakoś tak naokoło przejść, żeby dostać się do tamtej skrzynki. Kolejny. Mm, wzywa posiłki. Aha.
Aren't you getting lonely, knight in shining armor? I was wondering why no one's coming after you.
Nie trafiłem jak chciałem.
And why no one will. This is no proving ground for heroes. It's their cemetery.
Serio, ja mogę w nich śmietnikiem rzucić? W końcu by wylądowali... W końcu wylądujecie, chłopaki, tam gdzie wasze miejsce. Kurde, nie trafiłem. A mieli wylądować tam, gdzie jest ich miejsce. Tego kurde nie widzę. On się tam schował. Kurde, kolejni na motocyklach. W takim dystansie wydaje się, że ta broń ma trochę pewne problemy.
You read me? Good.
O kurde, ile ich tu. Dobrze, że mamy sześćdziesiątkę. Nie mam bladego pojęcia, gdzie akurat tamten cwaniaczek uciekł. I to mi się nie podoba. Tu trzeba sobie przeładować. Na razie muszę sobie wrócić po... Kurde, jak to się nazywa? Substancję do leczenia. Bo wiem, że tutaj leżała.
Specjalnie nie chciałem używać obecnie, którą posiadam. Gdzie to jest? To jest tutaj. Ogniwo. Dobra. Trzeba zapamiętać, to są ogniwa. Bateryjki takie. Ja i tak muszę pójść w tamtą stronę. Bo tam jest skrzynka. Więc chłopaki, chwilę na mnie musicie sobie poczekać. Mam tu kolejnych. No tutaj mamy niezłą strzelaninę. Halo, halo, gdzie są kolejni? No tak, od tyłu Robocopa zachodzić. Kurde, mocno wytrzymał. Ale już dostał łeb. Ta skrzynka powinna być gdzieś tam. Tędy nie wejdę. Więc jedynie jeszcze może zerkniemy sobie tutaj i zakończymy ten odcinek na razie w tym miejscu. Chociaż jeszcze temu rozwalimy łeb. I... Dobra, to będzie na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym, gdzie rozwalimy resztę sępów. Trzymajcie się do następnego i na razie.